Dzień dobry, witajcie moje drogie wodniki. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na listopad. Jak się pokazuje listopad w ogólnych energiach dla osób spod Waszego znaku. Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę. Energie, z jakimi będziecie mieć do czynienia. Warto tutaj potraktować to czytanie jako wskazówki, wrócić do niego z początkiem listopada. Myślę, że początek listopada to będzie dla Was bardzo dobry moment, żeby właśnie sprawdzić, jak to się u Was realizuje. Początek, czyli parę pierwszych dni albo maksymalnie tydzień, tak myślę. I tak, opowiem jak zwykle na, o tym ogólnie na początku, później będzie też druga talia i tutaj podzielimy to czytanie na miłość, uczucia, relacje, związki, finanse, rodzinę, pracę, a na koniec jedna karta z przesłań anielskich dla Was jako wskazówka, podpowiedź na listopad, w którą stronę kierować swoją uwagę, żeby było jak najlepiej. Zapraszam do czytań indywidualnych. Zapraszam Was do kontaktu. Dziękuję za polubienia, komentarze, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za wsparcie przez Buy Coffee i Patronite. Cudownego listopada i zaczynamy. No i właśnie, jak Wy zaczynacie? Zaczynacie w dziesiątce buław, czyli z początkiem listopada możecie zakańczać działania. Działanie zakańczać, tak? Czyli działania jest tutaj z początkiem listopada bardzo dużo i tak można powiedzieć, że już e, następuje tego kres, dlatego że co byśmy, nie możemy nic więcej zrobić. Co byśmy nie zrobili, to już będzie i tak bez sensu, bo lepszych wyników, efektów nie będzie. Tutaj jest dziesiątka buław, która mówi, że jesteśmy w, w jakimś sensie przytłoczeni ilością pracy, jaka może na nas spadać na przykład, albo ilością na przykład kontaktów również z innymi osobami. W każdym razie potrzebujemy tutaj sobie odpocząć. Jeżeli o relacje by chodziło, to potrzebny nam jest dystans większy, czyli odpoczynek od relacji. Jeżeli byśmy zostali w temacie relacji, to tutaj jest dodatkowo czwórka pentakli, która mówić może, że nie chcemy właśnie takiego kontaktu, ponieważ możemy mieć jakieś obawy różnego rodzaju. One mogą być i związane z naszymi emocjami, ale mogą być także związane z naszymi finansami na przykład, bo to jest czwórka. Tutaj też dla niektórych osób mogą się zakańczać działania związane z jakimiś inwestycjami waszymi um, długoterminowymi albo takimi jakimiś bardzo was na dłużej zabezpieczającymi, czy takimi, których jesteście pewni, że z nich powinniście pieniądze dostać na przykład. No i Na wyzwaniu, z czym Wy możecie mieć problem? Tutaj trójka pokazuje nierozwiązane sprawy, że robimy problem z jakiejś rzeczy, nad którą trzeba popracować, a nie płakać, to po pierwsze. A drugie, karta kochanków może nam pokazywać, że mamy problem z podjęciem decyzji, że czekamy, możliwe, że to jest związane z tym zakańczaniem, że jest nam tak ciężko zadecydować w temacie na przykład wyboru. I tutaj kochankowie mogą pokazywać nam wybór między jedną a drugą osobą, ale w każdej innej sprawie. Wybór jakiejś drogi dla siebie, prawda? Może jesteśmy w tych wyborach bardzo ostrożni, może jesteśmy aż za ostrożni, a może, yy, a może w trójce właśnie robimy z tego jakiś problem. To wyglądałoby na to, jakbyśmy mogli do tego podejść trochę lżej. Karta kochanków pokazuje nam relacje, żebyśmy też zwrócili uwagę większą na dobre relacje z innymi ludźmi. A trójka mieczy może również pokazywać nam, żeby nie za ostro się na przykład na kogoś temat wypowiadać, żeby nie robić komuś przykrości, żeby nie wypowiadać słów, które mogą być dla innych osób mniej przyjemne, prawda? Pomimo, pomimo wszystko. No i dalej. Na podstawie waszego czytania jest głupiec. Macie nowe pomysły, macie nowe idee, może macie e, takie myśli, żeby pojawić się w innym miejscu. I to jest również związane z dwójką buław, czyli trzeba jakieś tutaj decyzje ewidentnie podjąć w listopadzie, czy chcecie po prostu zadecydować. Może to u jednej osoby dotyczyć wyjazdu, a u innej osoby może głupiec mówić o dzieciach na przykład, a u kogoś jeszcze innego głupiec może mówić o nowych relacjach, nowych znajomościach i decyzje z tym związane, a u kogoś jeszcze innego o podróżach i nowych miejscach. W waszych myślach jest pokazana nauka, podróż, wyjście z jakiegoś stanu, który mógł być męczący i chcemy się otworzyć na coś nowego, chcemy sobie zrobić czyste pole do nowych inicjatyw. W szóstce mieczy bogaci o swoje doświadczenia życiowe rozpoczynamy drogę, która ma poprawić naszą sytuację. No i właśnie drugą kartą, która tutaj jest, to jest pustelnik, który mówi też o odległości, o jakiejś izolacji, więc tutaj naprawdę wiele osób może się gdzieś wybierać, zamykać na przykład działania w jednym miejscu, zbierać na to pieniążki. Jakoś tak niełatwo jest ostatecznie powziąć to działanie, ale wydaje się, patrząc na połowę miesiąca, siódemka mieczy i karta maga, że w połowie miesiąca mogą się wodniki na to zdecydować. Siódemka mieczy, która jest pokazana na połowie miesiąca, ona może pokazywać właśnie przeprowadzkę, zmianę miejsca, wycofywanie się z jakiejś sytuacji po angielsku, czyli w siódemce mieczy możemy coś zmyślać, koloryzować, możemy chcieć wprowadzić w życie nasze nowe inicjatywy i kogoś na przykład do tego przekonać, bo mamy kartę maga, który słownie wpływa na innych ludzi, który jest przekonywujący, działa na swoją korzyść. No i może tutaj podkoloryzowywać fakty, żeby coś uzyskać, no właśnie dlatego, że jest ta siódma, siódemka mieczy. Siódemka mieczy, mogę chcieć też uniknąć konsekwencji mojego działania poprzez właśnie takie na paluszkach wycofanie się z jakiejś sytuacji. Wasz punkt widzenia to jest giermek mieczy, to jak nic tutaj wygląda wiadomość ze świata. Wasz punkt widzenia wygląda, jakby na przykład zależał w jakimś sensie. Może to tak jest, może nie u nie, u nie wszystkich, ale zależał od informacji ze świata, tak? Mamy świat, kontakty zagraniczne na odległość i tak dalej. Oczywiście świat też dopinanie, zamykanie cyklu i tutaj giermek mieczy pokazuje ciekawość. Tu bym widziała ciekawość świata i ludzi. Ciekawość, zainteresuje się, <laughs> zainteresuje się, dowiem się, ale giermek mieczy z kolei no też nie jest pewny. Bardzo dobrze pokazuje waszą energię wodniki, bo to jest żywioł powietrza, ale giermek mieczy tak jedną nogą tu, drugą nogą gdzie indziej. I nie wie znowu. Czyli tak trochę tu, trochę tu. No i znowu mamy ten powrót do tego, że nie wiadomo, na co postawić dokładnie. Z zewnątrz co się pokazuje? Dziewiątka mieczy i as pentakli. No as pentakli mówi o jakimś nowym miejscu, może mówić albo o dobrych jakichś perspektywach na przyszłość, z tym, że dziewiątka mieczy pokazuje, że otoczenie wasze jest przerażone, albo wystraszone, albo wyolbrzymia jakieś problemy. Może stąd u was też trudności wyglądają, wynikają. Dlatego, że jeżeli z otoczenia płynie taka energia, że wszyscy cię w jakimś temacie straszą i przedstawiają ci tylko czarne scenariusze, no to możesz zwątpić w to, czego byłeś <laughs> nawet absolutnie pewien, prawda? Lub pewna.
Nadzieje i obawy wasze. Nadzieje, dziewiątka monet. No, w dziewiątce monet mamy bardzo dobre finanse pokazane przede wszystkim. To jest spełnienie życzeń, dopięcie sytuacji, zamykanie jakichś interesów. Na przykład tu mamy króla buław, król buław pokazuje przedsiębiorcę, kogoś aktywnego, pewnego siebie, szefa może, może dyrektora jakiegoś, może kogoś wojskowego. Taką osobę bardzo aktywną, jeżeli by chodziło o znaki zodiaku i szukalibyśmy tutaj jakichś porównań, no to mógłby być lew, mógłby być strzelec, mógłby być baran również. W dziewiątce monet i w królu, w królu zakończać możemy również działanie. W dziewiątce monet zbieramy plon, zbieramy efekty, owoce naszej pracy i my finansowe, i my mamy na to tutaj bardzo y, ochotę i nadzieję. Tak. Mhm. Koniec miesiąca jest po prostu fantastyczny, dlatego że koniec miesiąca jest dla Was dokładnie odzwierciedleniem tej sytuacji, która leżała tutaj na podstawie Waszego czytania. Czyli już mówię, koniec miesiąca jest pokazany bardzo dobra współpraca, handel, coś robimy w dwójkę. Zaczynamy nowe etapy. Zaczynamy, realizujemy, wprowadzamy coś w życie, prawda? Bo coś tutaj w dwójce monet się już materializuje. To nam się pokazuje w świecie materialnym. To nam się pokazuje. Czyli widzimy to w formie jakiejś, czyli to nie jest już tylko myśl jakaś, tylko mamy tutaj e, interesy, które dobrze idą, albo współpracę, albo właśnie działalność z drugą osobą, a jest to coś nowego, jest to realizacja jakiegoś nowego pomysłu, ale może być też tak, że jest to realizowane po prostu w nowym miejscu. I to mamy tą dwójkę monet i głupca. Zaryzykowaliśmy i się opłaciło na koniec miesiąca. Można tak rzec. I to właśnie było pokazane jako podstawa waszego działania. O czym wy myślicie, może co wy realizujecie, jak działacie. Tutaj już też był ten głupiec, czyli tu mieliście te pomysły, które na koniec miesiąca zrealizowaliście, bo przystąpiliście do działania. Tutaj dwójka buław pokazuje, że poszła w to energia, która wprowadzała, wprowadziła tą akcję w ruch. Może ktoś wyjeżdża faktycznie i może z tego powodu jest pokazana w tle dziesiątka pucharów, która pokazuje na przykład najbliższe osoby, otoczenie, a z drugiej talii czwórka mieczy, która mówi o zatrzymaniu w kontakcie, prawda? Taki ciekawy miesiąc będzie dla wodnika. Ciekawy.
Tutaj nie każda osoba musi wyjeżdżać, prawda? Bo wiem, że tutaj być może dużo na ten temat powiedziałam. W tarocie wyjazd czy nowe miejsce możemy rozpoznawać również jako nowe etapy, porzucenie starych myśli, wyjście z jakichś problemów, otwarcie się na nowe możliwości, prawda? To jest też jakiegoś rodzaju podróż. Szukanie nowych inspiracji. Nie musi być tylko podróż fizyczna, może być też czasami podróż duchowa, prawda? A to się wszystko i tak, i tak jedno z drugim bardzo mocno łączy. To zobaczmy, co się pokaże dla wodnika z tej talii, moi kochani, jeżeli chodzi o miłość, uczucia, relacje i związki. Miłość, uczucia, relacje i związki dla osób spod znaku wodnika. Szóstka pucharów i król. Mamy bardzo dobre relacje, bardzo fajne relacje, miłe spotkanie może być, ale to jest energia takiego szczęścia, otwartości, przyjemności, szczerych rozmów z królem pentakli. I teraz tak, albo możemy być bardzo zadowoleni z poprawy naszej sytuacji finansowej, być może, że ktoś nam to umożliwia. Król pentakli może pokazywać męża, może pokazywać osobę, która na przykład jest deweloperem, <laughs> może pokazywać rolnika, może pokazywać ogrodnika, kogoś, kto ma kontakt z ziemią, kogoś, kto jest zamożny, kogoś, kto jest spod znaku koziorożca, byka albo panny, może pokazywać kogoś, kto jest wobec nas lojalny, rozsądny. To jest mężczyzna raczej starszy, dojrzały w sensie. Nie, nie, że nie musi być starszy, jakoś wielce starszy, tylko jest po prostu dojrzały, ten król pentakli. No i król pentakli zawsze daje. Tak, to jest ta osoba, która ma gest. Bardzo miła wiadomość od króla pentakli. Może być bardzo przyjemne spotkanie, bardzo fajna relacja, kontakt jakiś zainicjowany poprzez wiadomość na przykład. Właściwie wodnik bardzo ładnie pokazany na uczuciach ma tę sytuację. Zobaczmy, co w rodzinie.
No właśnie, i tutaj dla wodnika mogą być pokazane jak najbardziej nowe relacje. Co w rodzinie? W rodzinie piątka kielichów to ktoś jest zasmucony w rodzinie, bardzo zasmucony, niezadowolony, w taką lekką depresję wpada, nie ma celu, cele się nie realizują. A piątka mówi, że jakiś smuteczek do kogoś w rodzinie idzie, a as mieczy mówi, że w asie mieczy jest takie bardzo surowe spojrzenie. Może być pomysł jakiś, ale jest też bardzo surowe spojrzenie, takie bardzo oparte na fakcie, na jakąś sytuację. Aha. No i się pokazała tutaj nam ta szóstka mieczy, która była też w myślach u wodnika. Więc na przykład jeżeli wodnik by się gdzieś wybierał albo faktycznie wyruszał w jakąś podróż, na przykład, jakby to powiedzieć, poznawczą, chciał się czegoś uczyć. Może to oznaczać również to, że wyjeżdża na jakieś szkolenia, prawda? To ktoś w rodzinie nie jest z tego w ogóle zadowolony, prawda? Tak. Ktoś tutaj stawia tak sprawy <laughs> bardzo radykalnie i surowo jakby. Jakby nie podobało się. Finanse u wodnika na listopad. Finanse to tak, na finansach osoby się, osobistości się pojawiły. Królowa mieczy, król kielichów na finansach. No tutaj mamy jakiś konflikt albo rywalizację z kimś, prawda? Jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Piątka buław mówi nam, że każdy ciągnie w swoją stronę i wodnik ma tu jaki, jakieś osoby pokazane. Królowa mieczy to może być urzędnik, może być jakaś osoba prawna, może symbolizować umowę, może nam mówić o takiej ocenie przenikliwej sytuacji finansowej, o tym, że skupiamy się na szczegółach. Król, ale może też pokazywać właśnie królowa mieczy osobę na przykład spod waszego znaku lub bliźnięta lub waga. Na finansach. Król kielichów to jest żywioł wody. Przyjaciel raczej, prawda? No ale piątka buław mówi o konflikcie, o rywalizacji, o przeciąganiu na swoją stronę, o napiętej atmosferze. I to związek ma z waszymi finansami.
No wyraźnie, bo mamy też umiarkowanie, wyraźnie tutaj, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, w listopadzie musimy się z kimś dogadać. Musimy się z kimś dogadać. No. Umiarkowanie mówi, że czasami jest lepiej ustąpić troszeczkę, niż się upierać. Tym bardziej, że te osoby, które są tutaj pokazane, one nie są chyba jakoś tak wrogo do nas nastawione, tylko po prostu królowa mieczy jest konkretna, a król kielichów jest serdeczny i na pewno będzie chciał dla nas jak najlepiej. <laughs> Ja tak myślę, tak? No a my tutaj jakąś mamy przepychankę z nimi. Praca, wodnik. W pracy mamy opóźnienia, oczekiwanie, opóźnienie na rozliczenie się, tak? Bo siódemka pentakli mówi, że w, w jakieś zajęcia mogliśmy zainwestować, może zainwestowaliśmy pieniądze, musimy tutaj poczekać na nie, bo szóstka denarów mówi, że otrzymujemy, że są pieniądze i dostaniemy szybko. No ale nie tak może szybko, jak się spodziewaliśmy, bo jednak na początku jest ta siódemka, która troszeczkę przekłada, przekłada trochę w czasie. Ale generalnie jak już <laughs> mamy dostać, to dostaniemy tak konkretnie chyba. I w całości, i bez opóźnień. Później, tak. Co na to wszystko poradzą wodnikom karty przesłań anielskich. Przesłanie. Jakie będzie przesłanie dla wodnika? Czym się pokierować, żeby jak najlepiej się w tej sytuacji, w tych sytuacjach różnego rodzaju, czym się pokierować, żeby się odnaleźć i nie stracić. Czym się pokierować? Wodnik. Tytuł karty jest Czas odejść. No to to jest bardzo już naprawdę ciekawe. Słońce codziennie wschodzi i zachodzi, podobnie jak różne chwile zaczynają się i kończą. Dostrzeż piękno w każdym zmierzchu i wiedz, że jutro słońce znowu wzejdzie. Zakończenie jest tylko początkiem czegoś nowego, a my towarzyszymy Ci podczas wszystkich etapów i cykli. No mi to pasuje. <laughs> Mi to pasuje do tego czytania bardzo, ponieważ tu początek miesiąca jest zakończenie i jest nowy etap i nowy pomysł i realizacja, więc mam nadzieję, że to się dla Was wszystko okaże jak najlepsze. Dziękuję Wam dzisiaj za Wasz czas, uwagę i życzę fantastycznych chwil. Do następnego razu.